Dzień dobry, witam wszystkich widzów dnia kolejnego i zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Słuchajcie, ja już kawę wypiłem, u mnie godzina jest 8 rano, także bardzo wcześnie wstałem z tego względu, że o 4 poszedłem spać. A ja pierwsze co, to pojadę zawieźć część wody i sprawdzić stan, ile się sprzedało, ponieważ Paidi mnie prosiła i to jest pierwsza rzecz, jaką teraz dzisiaj zrobię. Także zabieram Was ze sobą. No i ja wodę dostarczyłem. W takim razie drobne zakupy i wracam do domu. Słuchajcie, wykorzystam chwilę. Jestem przy Riverside. Jak widać, tak jak mówiłem wcześniej, jest godzina 8 po 8, może kilka minut. Dosyć wcześnie. Miasto śpi. No i całe szczęście, że nie polewają się wodą tak z rana. No pewnie po prostu jeszcze śpią wszyscy. No i również myślę, że ten punkt kulminacyjny nowego roku był wczoraj. Ale dzisiaj zapewne też będą polewać. Zresztą wieczorem czeka mnie też misja. Muszę znaleźć gimbal. Wspominałem na ostatnim odcinku, że gdzieś posiałem. Więc na pewno wieczorem będę musiał wyjechać, zobaczyć, poszukać. Słuchajcie, a ja czuję się zmęczony. Pospałem 2-3 godziny. Kupię po prostu pieczywo w piekarni i wracam do domu. I generalnie czysto. Niektórzy już się pootwierali. Tak to wygląda.
I think I've had a chat to you before, didn't I?
Probably, yeah. I think you live fucking, what, 4 hours away?
Yeah, 2 hours. Where's the girl?
Jeszcze wam pokażę. Fajnie pomalowana ta BMK. Ładnie wygląda. Wydech, jak widać, 4 rurki. No. Rekinek. A mi się przypomniało jeszcze, że mam jeszcze trochę bigosu w lodówce, więc taki ala śniadanie z obiadem. Zrobię sobie bigos. Słuchajcie, ja się wybrałem jeszcze na krótkie zakupy. U mnie już po południu, koło 16. To tak chodzi w tle. No i zobaczyć również, czy dalej się tą wodą polewają. Widzę, że jest raczej spokojnie. O, więc chyba dzisiaj aż tak mocno się nie będą polewali. Pewnie w niektórych miejscach. A ja prawdę mówiąc idę, zanurzę się w sklepie, bo jest chłodno, klimatyzacja. Także się pokręcę z pół godziny pewnie.
Tylko co mi się udało kupić. Taki zestawik. Sam kotlet, tych ziemniaczków jest mało, sam kotlet jest z kurczaka, dwa dolki. Także myślę, że cena dobra, normalna. A ja będę kończył w tym ujęciu. Słuchajcie, no nie podobało mi się za bardzo, to znaczy nie miałem właściwie ochoty się tam bawić z nimi, świętować. Myślę, że to jeszcze będzie trwało jeden kolejny dzień, czyli jutro. Tak to się zapowiada. Dla mnie jeden dzień wystarczy. Pochodziłem, nakręciłem. Także widać, jak w ujęciach niektórych widzowie pewnie zobaczą, gdzieś jak się przemieszczać tuk-tukiem, czy nawet gdzieś się przejść, no to jest uciążliwe. Już nie wspominając o tym, jak się chce coś załatwić, więc no mnie to specjalnie też nie bawi tyle dni świętować. Powiem szczerze jeszcze od siebie, że dziwię się, że tam czasami jak do jakiejś kolizji nie dochodzi, bo psikają tą wodą z lodem. Naładowany jest tam gdzieś wcześniej lód. No, w każdym razie zimna woda, ktoś jedzie motorem, dostaje prosto w twarz, także bardzo łatwo o wypadek. No ale nic, nie moja sprawa w sumie. Ja dzisiaj kończę. Może nie był jakiś najlepszy ten dzisiejszy odcinek, ale jak zawsze wstawiam. Trzymajcie się, pozdrawiam. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jak się podobał dzisiejszy odcinek. I to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, hej.